No, wróciłem. Wszystkie kotki nakarmiłem. Nakarmiłem fraglesy. Nakarmiłem kotki z kotłowni. No i wróciłem. No tutaj też kotkom wyłożyłem, widzę. <clears throat> Któryś z Garfieldów je. Nie wiem, czy to Piotruś Pan, czy Cypisek. No tutaj sobie podjada kapitan Żbik, który cały czas mi towarzyszył. A, przyszedł Szramek, ten siurek, co to obsikuje. Po wykastrowaniu nadal sika. No staram go się gonić. Kotki się najadły wcześniej, przed wyjściem jako pierwsze tutaj dostały. Teraz jakby dokładka, bo przyszedłem, patrzę, wyczyszczone dokładnie. No to mówię, dołożę im. No dzisiaj dzień był brzydki. Padało. No, a teraz, kochani, kolega Cienki Bolek się dopomina, żeby go głaskać. Tak, Kiciulek? Tak, mówi, że tak. No, o, już mamy majeczkę. To już mamy dwa urwi połcie. Teraz czekać, jak skończy jeść żbiczek i też przyjdzie, tak? Co, buzi? No. Ale zasłoniłeś majeczki, nie mogę pogłaskać. No. Po kolacji mojej, dzisiaj była jajecznica, dałem kotkom jajecznicy swojej. Całą porcję jajecznicy dałem. Miałem jeszcze dokładkę.
Zorganizowałem cztery plasterki wędliny szynkowej. No to kotki, które były na schodach, dostały urozmaicenie oprócz puszek, nie? Nie, kiciulku? No, a później dostały puszki, suchą karmę. Przyniosłem też zupę pomidorową. Na wszelki wypadek. Niektóre tam lubią sobie pochłeptać trochę. Czasami jest dużo mięsa tych skór w zupie. No to im powyjmuję tam. Co? Co, kiciulku? Co, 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 co? No, niunia cały dzień spała. Praktycznie. O tam w tym koszyku, domku. A po kolacji zechciała sama. Chciała do pokoju. Bo ja byłem wziąć wleki, no ona wleciała na korytarz. No, czyli widzę, że chce iść do pokoju. To ją zaniosłem do pokoju. Zostawiłem. No i zobaczymy. Gdzieś do północy będzie chciała. A później będzie mnie męczyła, żeby ją wypuścić na dwór. Nie, kicie? Tak. No, mówi, że tak. Cały czas. Jaki ty jesteś zgodny, ty cały czas mi przytakujesz, nie? Tak, o, widzicie? Tak, przytakuję trzy razy tak, jak referendum po wojnie. Trzy razy tak. Tak? Tak? Cienki Bolek, tak? Powiedz. Tak czy nie tak? Kicia. Tak? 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 No. Co? A, ha, ha, ha. Przyszedł kapitan Żbik. No i zaczyna się problem. Bo miejsca nie ma. I kto ustąpi? O, ustąpił. No, droga wolna, panie kapitanie. Panie kapitanie, droga wolna. I co? Przyjdzie pan? Tu? Tak? Co, ręka przeszkadza?
Co? I następny zmiana. O! Wyłączyło mi się. Wyłączyła mi się lampa. Musiałem włączyć jeszcze raz lampę. No. A Majeczka co? Też chce pogiziać? Pogłaskać, tak? Też pogłaskać. Majeczka. No dzisiaj było cieplej. O, coś mi tam z tyłu za plecami, za fotelem szkrabie. To na pewno któryś z Garfieldów. Cypisek albo Piotruś Pan. Nie? Majeczka. O. No, jak widzicie, kochani, nie ma pieszczocha. Nie ma ciotki płaczki. Jak się ociepliło, to na dworze więcej siedzi ta ciotka płaczka. Tak to jak chłodniej, to na szpitu, na fotelu. No gdzie idziesz? Gdzie? Gdzie? Gdzie chcesz iść? No. Dobra. No idź. O! Tam się kotuje, któryś wywrócił do góry nogami. Kitka, co ty tam robisz? Poczekaj. Któryś Garfield wywrócił to do góry nogami. Czekaj, Kiciek. Postawimy to na tem. Tak jak powinno być. Który to jest? Piotruś Pan? No wyjdź, wyjdź stamtąd. O. Ci położę, bo ty lubisz w tym spać. Dobra, masz. Już ci postawiłem, widzisz? Dobra, zanim pójdę. Oj. Liści się nanosiło. Kochani. Tak.
A ja zaraz idę, kolego. Minuta idę. Będzie dziesięć minut filmik. Majeczka, nie wchodź na kolana, bo ja zaraz wychodzę. Słyszysz? Za pół minuty kończę i idę. No. Idę, kicia. O. Nie, idę. Już idę, już nie biorę was na kolana. Idę. Zrobię półmroczek i idę. Zostawiam was tutaj. Kapitan Żbik będzie was pilnował. No i szramek. No to do jutra, kochani, w sobotę.